Jeśli potrzebujesz również rozwiązania, które zoptymalizuje Twoją naukę, oto Oxford FLASHBOX. FLASHBOX to bardzo skuteczne rozwiązanie do organizowania, przeglądania i skanowania fiszek Oxford Flash dwa zero. Jego praktyczny i kompaktowy format pozwala na przechowywanie do pięciuset fiszek. FLASHBOX składa się z kilku wyjmowanych i regulowanych przegródek. Możesz uporządkować swoje fiszki tematycznie lub zastosować system Leitnera. To metoda, która wprowadza w życie zasadę powtórek rozłożonych w czasie. Aby ją zastosować, na początku umieszczasz wszystkie Twoje fiszki w pierwszej przegródce. Następnie wyciągasz fiszkę z tej przegródki i sprawdzasz swoją wiedzę na dany temat. Jeśli odpowiedź jest prawidłowa, karta przesuwa się o jedno miejsce w górę. W przypadku błędnej odpowiedzi, karta pozostaje w pierwszej przegródce lub wraca do niej, jeśli znajdowała się już w innej przegródce. Zaczynamy od nowa. Celem jest umieszczenie wszystkich fiszek w ostatniej przegródce Twojego pudełka na fiszki. Jak możesz się domyślić, pierwsza przegródka zawiera wszystkie pojęcia, których jeszcze nie opanowałeś i które musisz regularnie powtarzać. Natomiast w piątej przegródce znajdują się pojęcia, które już opanowałeś. Dzięki pudełku na fiszki Oxford stajesz się bardziej efektywny w nauce, ponieważ zamiast powtarzać wszystkie fiszki za każdym razem, koncentrujesz się na tych, które znasz najsłabiej. Możesz także zeskanować wszystkie swoje fiszki, aby uczyć się gdziekolwiek i kiedykolwiek chcesz. Jeśli jeszcze o tym nie wiedziałeś, fiszki Oxford Flash dwa zero są kompatybilne z darmową aplikacją Scribzee. Umożliwia ona dostęp do wszystkich Twoich fiszek w dowolnym miejscu i czasie. Uczyć się przy każdej okazji. Aplikacja może również automatycznie generować spersonalizowane sesje powtórek na podstawie metody Leitnera. Gdy sesja się zakończy, możesz wyświetlić krzywą postępu, aby zobaczyć swoje osiągnięcia. Dodatkowo, pokrywka Twojego pudełka na fiszki została specjalnie zaprojektowana, aby ułatwić skanowanie fiszek. Jak to działa? Umieszczasz stos kart w pierwszej przegródce pokrywki, aby zeskanować ich front. Następnie przekładasz tę kartę do drugiej przegródki, aby zeskanować jej tył. To samo robisz z kolejnymi kartami. Proste i skuteczne rozwiązanie, które pozwala na prawidłowe ułożenie kart podczas skanowania i naprzemienne skanowanie ich przodu oraz tyłu. Możemy jedynie polecić pudełko na fiszki Oxford FLASHBOX, które jest idealnym narzędziem do skutecznego zapamiętywania Twoich fiszek.